E, witam serdecznie Państwa. E, nasze dzisiejsze spotkanie odbyło się w Gazometer, e, w kinie, gdzie mieliśmy okazję obejrzeć wspaniały film Potop. Właściwie film już jest stary, natomiast został zdigitalizowany, została przerobiona wersja i tak naprawdę powiedzieć trzeba, dzisiaj otrzymaliśmy zupełnie nowy film. Ci sami aktorzy, e, ta sama fabuła, choć w pewien sposób została zmieniona, w pewien sposób została ulepszona, ale tak naprawdę w nowym wydaniu e, może cieszyć e, tych, którzy chcieliby z sentymentem wrócić do czasów e, starego kina lat sześćdziesiątych, gdzie aktorstwo nie było zastąpione przez komputer. Dla Vienna Plus z pięknej sali dwunastej e, Gazometer kina Sylwester Syndoman.
Szwed rozejm naruszy.
Jam jest Andrzej Kmicic. To imię głośne w całej Rzeczypospolitej.
Chcę korony.
Jezus.
Żebym miał ścigać mego królewskiego brata przez całą Polskę. I tak go dopadnę.
Zdrada! Miej wiarę we mnie.
Przysięgam. Komu ojczyzna miła! Za mną! Kmicic, pannę porwał. Oleńka.
Wiwat król Szwecji!
Zdrajca! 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 Diabli. Mą duszę?
Synkowie, odpuśćcie.
Odpuszczamy.
Nie pójdę za człowieka, na którym ciążą łzy i krew ludzka.
Myślę, że warto było po, po latach, można powiedzieć, bo raz tam kiedyś dawno, dawno, dawno temu oglądałam ten film razem ze, jeszcze ze szkoły, a dzisiaj
Mogę być złośliwy, warto po, po latach zapłacić siedemnaście euro.
warto. Do bólu szczerość, ale warto, bo naprawdę całkiem inaczej się odbiera jednak i, i tak jak pan powiedział, że, że to wszystko, zobaczyć, jak jednak aktorzy grają i, i to jest naprawdę coś innego, bo dzisiaj ta technika, to wszystko jest już tak do przodu, a kiedyś no, kosztowało ich to naprawdę dużo pracy i tutaj
Dobrze, dziękuję bardzo. A pan, pan, pan ucieka trochę przed nami.
Ciekaw, ja robię gesty
Pan, pan aha, wrażenia jakie? Nowy film, nowy film w starej, starej wersji.
w wydaniu, tak. Nowy film w starym wydaniu, zupełnie inne niż, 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 niż stare. Nie ma co porównywać. Bardzo dobre.
Bardzo dobre, ale, ale aktorzy i, i, i wszyscy ci sami, dokładnie.
Ci sami. <laughs> Ci sami. Wspaniałe.
Wspaniałe. Dziękuję bardzo.
Piotr Szulik, Stowarzyszenie Polonez, prezes.
Wojciech Więckowski, dyrektor Instytutu Polskiego w Wiedniu.
Wraz z małżonką.
Wraz z małżonką. E, kochani, e, stary film w nowym wydaniu. E, zupełnie taka nowa formuła trochę, bo, bo e, trzeba powiedzieć, że inaczej się go ogląda. E, zupełnie chyba świeżej.
I tak, i nie, bo y, dlatego, że ja dużo o tej pracy nad filmem y, słyszałem, y, również y, widziałem wywiady z reżyserem Hoffmanem i z ludźmi, którzy pracowali. Y, I ja pamiętam doskonale pierwszą wersję filmową, wtedy <laughs> ją oglądałem z ogromnymi wypiekami. <laughs> I, i myślę, że tak, że, że ja z trochę zmieszanymi uczuciami to przyjąłem, szczerze mówiąc. Film jest wspaniale zrekonstruowany oczywiście, dźwięk jest dużo lepszy i to pod względem technicznym jest świetnie zrobione. Natomiast zabrakło mi paru scen, które ja wiem oczywiście, że nie mogły się tu znaleźć ze względu na Ograniczoną czas czy długość filmu w tej nowej wersji. Natomiast parę scen na przykład świetnych batalistycznych zabrakło mi, które, które były dość, dość, dość no, znaczące w tym pierwszej wersji. Także, ale ogólne wrażenie bardzo dobre. Oczywiście jestem wdzięczny panu Szulikowi za sprowadzenie filmu do Wiednia i za zaproszenie mnie na tę projekcję, którą, na którą czekałem. Byłem bardzo ciekaw, jak to, jak to, jak to wygląda.
Pani jako kobieta, właściwie zostało uchwycone lepiej niż w poprzednim, poprzedniej wersji wątek miłosny, czy, czy, czy zupełnie nie?
Wątek miłosny był częścią całości i spojrzałam na film jako na całość. Patrzyłam na to oczami nie tak jak mój mąż z głębi i tradycyjnymi, nie tak porównawczo jakby. Popatrzyłam na to jak na zupełnie nowy film, który widzę pierwszy raz i muszę powiedzieć, że zrobił na mnie ogromne wrażenie. Ogromne. Jakość, gra. Powiedziałabym nawet, że owe sceny miłosne, prawda, które kiedyś może były nieco takie naiwne, wydawały mi się, to przy, przy tej wersji szybkości, bo ten film nabrał szybkości przez montaż, przez cięcie, przez, no, rozumiem, że pracę i scenarzystów, i, i reżyserów, i montażystów. On nabrał takiego wigoru, takiej współczesności w wyrazie, nowoczesności. A poza tym jest filmem dla wszystkich. Widzimy tutaj wśród gości rodziców, dzieci, babcie z wnukami. Naprawdę jest to film, który warto zobaczyć, dlatego że on sam się obroni. Jest po prostu ciekawy, szybki, no właśnie, dokładnie to chciałam powiedzieć.
Dynamiczny.
To jest kwintesencja tego, co, co, co we mnie właśnie zostało.
Panie prezesie, ja mogę powiedzieć tak, że właściwie e, mogę pana zapytać jakiegoś krytyka filmowego, bo, bo jest to czterdzieste które spotkanie?
czterdzieste czwarte.
czterdzieste czwarte. E, czyli tak już czterdzieści cztery filmy na spokojnie, z emocjami trochę też i z, z, z tremą pan obejrzał. E, zupełnie inne dzieło.
To zupełnie inne dzieło, ale niezwykle ważne. Niezwykle ważne nie tylko dla nas, to przecież klasyka Sienkiewicz, Hoffman, klasyka y, literatury, klasyka filmu. Y, I y, ja jestem szczęśliwy, nie ukrywam, że jestem szczęśliwy z tego, że na sali dzisiaj wypełnionej prawie po brzegi było tak wielu młodych ludzi, bo W obecnej dobie, w dobie internetu, dostępu do, do wszystkich możliwych skrótów, to zobaczenie tej pozycji, naprawdę moim zdaniem znakomitej, filmowej, skróconej. Zresztą ja od, od, od któregoś z młodych widzów słyszałem dzisiaj już, już po filmie: Panie Piotrze, to taki polski Indiana Jones. No rewelacja, rewelacja i o to chodziło. Nie ukrywam, że jestem bardzo szczęśliwy, że, że udało się ten film sprowadzić tutaj do Wiednia, udało się go pokazać, udało się zainteresować młodych ludzi, bo przecież taka idea była twórców, tych, którzy podjęli po raz drugi trud montażu, odświeżenia filmu. To o to chodziło, żeby tych młodych ludzi zainteresować tą naszą piękną, absolutnie bogatą, cudną klasyką.
Myślę powiedzieć, z łezką wokół ogląda się mistrzostwo aktorskie wielkich polskich aktorów, którzy odeszli już. Wichniarza Łomnickiego, Braunę, która bardzo niedawno przecież odeszła, i wszystkich pozostałych, których plejada występuje przecież w tym filmie i którzy pokazują swoje mistrzostwo. To, to jest rzecz, no, ze świecą szukać teraz filmu, w którym występowała, występowało tak wielu tak wybitnych aktorów i tak świetnie grających i, i prezentujących swoją mistrzostwo swoje.
A z tych żyjących? Tak, a z tych żyjących o czterdzieści lat młodszych przecież.
No tak.
Olbrychski.
To, to właśnie było to niesamowite, że mogliśmy popatrzeć na, na młode twarze tych, których dzisiaj widzimy. Ja powiem taką rzecz, że jedna pani w wywiadzie powiedziała następującą właśnie rzecz i tutaj będę z panem się bardzo mocno zgadzał, że dzisiejsze filmy i seriale nie mają już żadnego aktorstwa.
Znaczy, oddzielmy seriale od filmów, dlatego to są <laughs> dwie różne rzeczy. Na temat seriali może nie, nie chciałbym się wypowiadać. Znaczy, myślę zresztą, że, że w bardzo wielu przypadkach nie grają tam zawodowi aktorzy i to jest czasami wadą, a czasami zaletą tych filmów, w zależności też od koncepcji. Natomiast zostawmy seriale, bo, bo nie chciałbym się na temat poziomu seriali wypowiadać. Natomiast jeżeli chodzi o współczesne filmy, są różne filmy, są i różne, również filmy wybitne z, z ze świetnymi kreacjami. No nie wiem, chociażby, chociażby ostatni rewelacyjny film o, biograficzny o profesorze Relidze, który niedługo będzie tutaj pokazywany też w Wiedniu przez pana Szulika, który i wiele innych filmów, nie wiem, które, które ostatnio na, chociażby na festiwalu w Gdyni, w Gdyni były pokazywane, kapitalnych filmów. Nie wiem, Papusza, która też spotkała się z ogromnym uznaniem międzynarodowym, Ida, właśnie ten Bogowie, więc to jest naprawdę, no nie, nie można, myślę, że, że bardzo krytycznie spoglądać na, na stan kina polskiego jest świetny w tej chwili i myślę, że również będzie coraz bardziej doceniany w Europie, ale też co będzie I pokazywane będą te filmy w Europie, bo z tym jest pewien problem. To również i w Austrii jest, filmy polskie są rzadziej pokazywane niż inne i taka praca, jaką wykonuje pan Szulik, również temu służy, żeby one stały się znane również tutaj. Nasza zresztą w Instytucie też staramy się pokazywać najnowsze filmy po to, żeby przybliżyć je publiczności, ale również znawcom i profesjonalistom, po to, żeby można było zainicjować projekcje, czy też chociażby zapoznać z tymi filmami publiczność szerzej, bo warto, naprawdę warto.
Jesteście stosunkowo młodzi. Nie będę pytał o wiek, bo to nie wypada. Kobiet w ogóle nie wypada pytać o wiek. A mężczyzna jest młody, to widać, nie? Słuchajcie, jak żeście odebrali ten film?
Bardzo mi się film podobał, był bardzo realistyczny i dobrze zrobiony. Farby, ko- znaczy koloryt filmu, bardzo dobrze, ton. Widziałam ten film już kiedyś.
Znaczy, widziałaś tą pierwszą wersję starą?
Widziałam pierwszą wersję starą, ale nie do końca. I ten mi się rzeczywiście faktycznie lepiej podobał. I no i na dużym ekranie to jednak coś innego.
Większe tempo?
Tak, na, na pewno.
A jak, bo często może zaglądasz na, na portale internetowe, dzisiaj być może patrzysz na tych aktorów, oni zupełnie inaczej wyglądają.
W jakim sensie inaczej?
No, ząb czasu.
A mi się podobało, bo było takie naturalne właśnie, nie było takie przestawione.
Czy uważasz, że aktorstwo było lepsze? Kiedyś?
Zależy jakie filmy. Ale uważam, że ten film był bardzo dobrze zrobiony jako film właśnie wojenno-historyczny i pasowało aktorstwo do tego. Bardzo dobre było.
Dziękuję. A co ty powiesz?
Mi też się bardzo podobał, bardzo właśnie technicznie dobrze zrobiony. Jak się pomyśli, że to czterdzieści lat temu się był kręcony ten film, to też w tamtych czasach właśnie bardzo dobrze zrobiony, jak się ogląda te sceny właśnie, te wojenne na przykład.
No dzisiaj chyba sceny batalistyczne zrobiłby komputer z jednym koniem.
Właśnie, tak. Prawda, no a kiedyś no to w ogóle komputerów myślę, że nie było, nie były używane w tym filmie i więc pod tym względem bardzo dobrze zrobiony, tak.
No ale jako młody człowiek e, kojarzysz sobie e, tą historię, wyobrażasz sobie, że, że to już były podwaliny Polski, że ta Polska już wtedy istniała, że, że nie, nie, nie spadliśmy z kosmosu trochę?
No tak, tak, było może właśnie szlachta zbyt skłócona, tak jak widać było też z filmu, ale no tak.
Czy nie masz wrażenia, że naszym, naszą przywarą jest to, że się ciągle kłócimy? Jako Polacy?
Nie.
W dzisiejszych czasach chyba już, już nie.
Nie.
Nie. <laughs>
No a jak tak popatrzymy czasem na poglądy polityczne, to mamy takie wrażenie, że trochę się kłócimy.
A gdzie to nie jest? To chyba wszędzie jest, jak chodzi o politykę.
Ludzkie.
Dobrze, a tobie, jak się podobał film?
Super był, fajny.
To dużo nie powiedziałaś, a, a, a coś więcej.
No, też jest, mam takie wrażenie, że w tych czasach byśmy teraz z jednym koniem wszystko z komputerem zrobili, a tam było bardzo dużo koni, bardzo fajnie było, no.
Nie oglądałaś tego pierwszego filmu.
Nie.
Czy to jest dla ciebie teraz nowy film?
Tak.
Jest to taki Harry Potter?
No, Harry Potter jest więcej action.
Więcej action. Uważasz, że takie filmy powinniśmy pokazywać?
No, na pewno, tak, tak.
Inaczej, czy wy młodzi chcecie takie filmy oglądać?
No, myślę, że tak, na pewno, jak najbardziej.
Lubisz e, zastanawiać się albo e, myśleć o historii Polski?
Tak, jak najbardziej. To należy do naszej historii, do naszej rodziny. Uważam, że to jest bardzo ważne pokazywać właśnie młodzieży historię i historyczne filmy.
One przynoszą efekt
Um, na pewno przynoszą efekt jakiś, tak.
poznawczy.
Poznawczy.